Siemanko widzowie, o presę mikrofon, bo jest chyba krzywo trochę. Jest godzina 2:30, słuchajcie, w tym momencie i nagrywam dla was film, bo nie dam rady go nagrać w niedzielę rano i żeby wrzucić po południu, bo będę wtedy na uczelni, ale mam dla was dzisiaj coś ciekawego, bo jest dużo paczek. Uwaga, uwaga, paczki. Taka, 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 taka i takie też. Ogólnie to tylko przypomnę tak taktycznie, że jest trzeci dzień serii od zera do składu za 20 milionów. Na koncie jest 180 tysięcy i trochę zarobiłem, trochę kart również mam. W tym momencie leci wam Clipson z kart, na których obracałem, bo karty się zmieniły. Napastników z La Ligi trochę mam, między 600 a 1300 monet ich brałem. Mam, bo jeszcze trochę mi ich zostało, w tym momencie ich widzicie. 950 dawałem maksymalnie 1000, też kilku za tyle jest. Trochę silverów też się odłożyło, ale tu macie na przykład takiego za 750, tu dalej trochę silverów, dalej 1300 wystawione, 750, 800 kupiony, kupiony 800, 850, 900, 1000, 800, 950, no tak do 1000 maksymalnie, żeby najwyżej wystawić za 1200, jak mi nie zejdą za 1300, no i żeby mieć te kilkaset końców przynajmniej profitu. Także oczywiście łapa w górę, jeżeli materiał się spodoba, subskrypcja, żeby być ze wszystkim na bieżąco, warto, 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 na pewno warto. No i warto również dołączyć do naszego handlowego Discorda, można tam dołączyć, a jak? Poprzez Patronite'a, 25 ziko miesięcznie, nie wystraszcie się, że trzeba płacić, bo każdy by chciał zarobić. Co tam jest? Inwestycje i info przed odcinkami, na przykład na czym zarabiam teraz, bo nie wiem, czy to będzie działało jutro rano, czy dalej będą takie ceny, zakładam, że będzie to trochę taniej, że za 1000 końców ci napastnicy będą chodzić, może i nawet mniej. Jeżeli byś dołączył do tej grupy 3 dni temu, czyli jak zaczynaliśmy tą serię, to w tym momencie, jeżeli byś handlował na tym co ja, a ja nie handluję dużo, no umówmy się, maksymalnie może godzinę dziennie na licytacji kart spędzam, to miałbyś 180 tysięcy na koncie, jak coś to wydałem 30 tysięcy na hybrydy, ale już nie będę tego doliczał bez przesady. 30 tysięcy wydałem na te hybrydy oraz na te szlagiery Mistrzostw Świata, to się chyba tak nazywa, czyli no ważne mecze. No to mamy 180 klocków plus na liście trochę kart, więc powiedzmy, że 250 tysięcy by się na koncie odłożyło w 3 dni. 250 koła stoi teraz jak coś 100 zł, potwierdzone info, bo po 4 dyszki końce schodzą, nie pytajcie skąd wiem, kolega mówił. Więc stuwa w 3 dni za wjazd do grupy 25 ziko, chyba worth, nie? Chyba worth. No jeszcze mam paczki do otwarcia, więc oczywiście pójdziemy je otworzyć i sprawa tutaj jest prosta. Jeżeli trafimy chociaż kilka takich wysoko ocenionych kart godnych przepalenia, czyli jakieś 8-7, 8-8, 8-9, kilka kart, to zrobimy dzisiaj kolejnego Herosa. Bardzo chcę go zrobić, no a nie wystarczy mi końców, jeżeli tych kart nie trafię, no bo to jest konto, na którym no nie interesuje mnie, że to SBC się za bardzo nie opłaca i że pewnie nic nie trafię, tylko chcę zrobić SBC, wchodzę i robię, daję sobie szansę cokolwiek trafić, mam fan z tego, że zrobiłem paczkę, a później jest płacz, że nic nie trafiłem na przykład, nie? To taki klasyk. Ale no, paczki z Mistrzostw Świata otwarte i chyba na początku zabierzemy się za te wymienne, bo po prostu są gorsze, nie? No paka jakaś za 5, Tam dalej jakaś z kilkoma rzadkimi, no w tej za 5 oczywiście nic nie ma jak zawsze. Tu weźmiemy obojętnie w sumie kogo weźmiemy. <laughs> Chciałem Coatesa, wziąłem Vertonghena. Ale widzowie, jak coś, to nie odebrałem jeszcze bardzo fajnych paczek. Wejdę wam to teraz pokazać, no bo no nie zdążyłem tego dobić. Aż tyle czasu niestety nie mam na to, żeby wejść w skład battlesy i walić po 50 bramek w jednym meczu. Zrobiłem to kilka razy, ale no aż tyle czasu nie mam. Proszę bardzo, wchodzę, pokazuję i objaśniam. Za mistrzostwo strzałów zostały mi powiedzmy 4 mecze w Squad Battles do zagrania, żeby wbić 50 bramek i z asystami powinno być podobnie. Za to dostaniemy... Czy to jest mistrzostwo asyst? Czy to jest... Zgubiłem. Ty no bez jaj, tu powinno być mistrzostwo asyst, bo właśnie za to mistrzostwo strzałów i za mistrzostwo asyst, no nie wiem, no zgubiłem, no jestem ślepy po prostu, przepraszam i teraz tego nie będę szukał, ale no są paczki po 100 tysięcy, więc naprawdę fajne paki, coś może z tego wpaść, no i możemy odebrać mistrzostwo transferowe, bo 1500 monet piechotą nie chodzi, już 1000 kart na tym koncie mam wystawionych, teraz to nawet by pod 1200 podchodziło, więc no powiedzmy, że coś nie coś obracałem na tym koncie. Zresztą widać to po stanie konta również, w ogóle to kurde nie mogę lepiej kamerki ustawić, bo jak siedzę sobie tak o, to tak no niby spoko, nie? Ale jak siedzę sobie tak o, to mi pół ryja prawie ucina. No niestety lepiej tego ustawić się nie da, ale jedziemy z Co? Brązowa rzadka karta mi wyskoczyła z takiej paki? No dobra, o, napastnik nie La Liga, szkoda, ale to i tak to powystawiam. Nie wiedziałem, że brązowa rzadka karta wyskakuje nad złotą zwykłą. No, trochę się zdziwiłem, ale dobra, jedziemy dalej. Kolejna wymienna paczka i są pierwsze ekraniki w tym materiale. No, Mbappe, tak, oczywiście. Griezmann 8-3. O, on widziałem, że trochę kosztuje. A dokładniej to kosztuje on 2200, no trochę mniej niż zakładałem, ale no sprzedamy, sprzedamy. Wymienne paczki jeszcze dwie. Piłkarze Prime i rzadkich Elektron, no to wiadomo, że tą najlepszą wymienną zostawimy na koniec, nie ma ekranów. Ło. O, Spika Robercik, no dobra, no wezmę Roberta, mimo że squickselluję, no. W sumie mogłem wziąć tego drugiego, nie wiem czemu to zrobiłem. I ostatnia wymienna paczka na dzisiaj, no o, no to żem zrobił. <laughs> Wyszedłem z tego, z moich paczek. Ostatnia wymienna, no i tak, no karta specjalna jakaś, Van Dijk, może jakaś ikona World Cupowa, oczywiście, że nie, ale może jakiś zacny CR7, o, Bernardo Silva, 88, to się podoba wymienne. Tylko pytanie, czy go przepalimy, czy go sprzedamy. To wszystko zależy od tego, co wpadnie z paczek niewymiennych. No to wystawię te złote, bo niewymiennych takich, wiecie, 8-1, 8-2 kart mam sporo, no i go też wystawię, może się sprzeda. Te silvery, no też coś są warte, to też można puścić w sumie, albo nie. Tego z Atletico puszczę, bo będzie na pewno trochę droższy, a resztę wezmę do klubu, później będzie na przepalanko. No i teraz lecimy z niewymiennymi pakami, tak? Mamy tutaj taką za 25, taką za 25 razy 2 w sumie, za 45, dwie za 50 i jedną za 100. Szczerze mówiąc to sam jeszcze przed chwilą nie wiedziałem dokładnie, jakie mam paki, wiedziałem tylko, że mam taką za stówkę. Są ekrany z 8, z paki za 25, no 8-3, no mogło być trochę więcej. Kolejna za 25, no daj chociaż 8 piątkę jakąś, będę... Aha. To może z tej paki jakaś 8 piątka, co? Tak no do przepalenia Ohero... O Jezus Maria, co to jest? Suarez 8-4, no... No dobra, no okej, ale 8 piątki jakieś chciałem, żeby powpadały, może jakaś 8 ósemka kolejna, żeby to poprzepalać tego Herosa i żeby nie wydawać niepotrzebnie szmalcu, jak będzie Foder, tutaj będzie Rodri, nie będzie 8-5, Oyarzabal 8-4 on ma, dobra. Tragedii nie ma, ale no dupy nie urywa, jeszcze jedna za 5 dych i później ta za stówę, no niech wypadnie jakaś 8 piątka, 8 szóstka chociaż, no będzie krucho, 8-4 znowu, Lao, no krucho trochę jest. No i paczuszka widzowie za stówę, szczerze mówiąc to tutaj, no dwie karty przynajmniej 8-7, będę ukontentowany bardzo mocno. Zobaczmy, Portugalia, Ruben D, okej, 8-8, to się podoba. Będzie Oherosa do przepalenia, ale dalej coś jeszcze? Gerard Moreno, Tomori, o, Tomori fajny do grania, a dalej syfon. Dobra, ale i tak tego hero robimy, nie? No nie ma innej możliwości, bo to się kończy za 16 godzin, czyli tego trzeciego zrobić już nie zdążę. Ewentualnie jeszcze w sumie to moment, bo jest do zrobienia, no hybryd Lig Narodów teraz nie będę robił, zostawię to na następny raz, ale to wyzwanie World Cup Hiszpania i to wyzwanie Belgii, może mam na to karty. To też są niewymienne paczki, więc może jakiś foder kolejny wpadnie i wydam mniej szmalcu po prostu na te karty, także zobaczymy, może się to uda zrobić. Dobra, miałem na to karty, poza dwoma, które musiałem kupić za 1100 monet. Kupiłem ich na napastniku, bo na środkowym napastniku są dużo drożsi, a ja parę zmian pozycji mam w klubie po prostu tych niewymiennych za SBC, nie? Więc 2200 za to SBC powiedzmy, że zapłaciłem, resztę miałem w klubie. No i pytanie, no czy wypadnie jakaś 8-5+. Ja się rozłożę na krześle i na chillu otwieram. Uwaga, uwaga, no oczywiście są ekrany, bo jest 8-3 plus gwarancja. O, Loris 8-7, to mi się podoba. Może jakaś 8 piąteczka w gratisie, co by była? 8-1, no to nie ma gratisowej 8 piątki. Może Mbappe mundialowy? No Danilo Pereira to nie wygląda na Mbappe. No Mendy też nie, ale niech będzie. To jeszcze to zrobimy. Wyzwanie World Cup Belgii, o paczkę za 25 koła. Tutaj musiałem ziuta za 350 dokupić. No jak jest do zrobienia, to zrobimy, nie? Zawsze jest szansa, że wypadnie jakiś foderek, przynajmniej 8-5 i będziemy musieli mniej wydać na tego Herosa. Jeszcze trzech piłkarzy Mistrzostw Świata 8-2+, to może Mbappos jakiś wyleci. No marzenia, marzenia. No i paka za 25, czy się zaświeci lampeczka? No niestety nie. Dobra, ale patrzcie w sumie to, bo tak mi się przypomniało, że no dobra, tego Bernardo przepalimy, spoko, to też. Rubena Diasza też oddamy, ale ja mam te karty, przecież te co dostałem za zadania jakieś losowe, ten Buchanan, czego się tam nazywa, ten, ten i ten, ten. No tym Bunakanem to Buchanan, przepraszam bardzo. No jego może bym jeszcze z ławki wpuścił. Trzy gwiazdki sztuczek.
No ale no może, ale tych dwóch kompletnie mi nie szkoda, więc w sumie to zacznijmy sobie od tego, bo to będzie prościej zrobić. Dwie 8 piątki trzeba wrzucić, więc jazda. Mamy zrobione, w nagroda mała złota paczka piłkarzy Prime. Może z tej paczuszki też jakiś foder wypadnie, albo jakaś ikonka wymienna, bo to oczywiście paczucha jest wymienna. No ikony nie ma, ale są ekrany, może być dobrze. No jest okej, no, nie jest tak dobrze, jak myślałem, ale jest okej. Dobra, widzowie, okazało się, że nie trzeba <laughs> za dużo dopłacać, no bo niby ten Bernardo wymienny poszedłby za 25 koła, ale mamy za darmo, więc go nie liczymy. Aczkolwiek to niewymienne, to niewymienne, za tego trzeba było 16 klocków zapłacić, no a za tego 13,5, więc 30 koła wydajemy na paczkę z Herosem. No i kurde, no oby się zwróciło, oby dało mundialowego jakiegoś mocnego, no ten Al-Owarian wygląda wspaniale, naprawdę, bardzo bym chciał go stestować, grałem jego wersją Hero zwykłą dużo już i no był naprawdę dobry, a ta nowa jego wersja tak by śmigała, że to kino akcji by było, że no przeciwnicy w 10. lidze to by się chowali. No może nie tylko w 10, ale no nie grałem jeszcze Rivalsów na tym koncie, więc liga nadal 10, z tych pików tych mundialowych dalej nic, więc to trzeba wszystko, albo nie, to można wystawić. No i dobra, no rozwalmy się na fotelu, proszę bardzo, paczka bohatera 8.6+, jedziemy, oby był mundialowy, proszę mundialowy, jest mundialowy, Francja, o, Papin, kurde no, no źle nie ma, nie? Jakby źle nie ma, ale dupy też nie urywa, no. Kurde, liczyłem, że szczerze, liczyłem chociaż na tego Gowu, mimo że on też nie jest jakiś mega drogi, to liczyłem na niego, a ten Papin to Papeł czy Papin, nie? Już nie wiem, jak to się to wymawia, ale no ile on, 60 klocków stoi? 70 klocków chciałem powiedzieć. No jakoś 70 klocków, więc no dupy nie urwał, aczkolwiek no, warto było spróbować, nie? Trzeba się bawić tą grą póki można i spoko, a w składzie jakieś upgrade'y można zrobić? No można, oczywiście, że można. Bierzemy tego Papina. Jeszcze chyba mamy Tomoriego mundialowego, czy nie mundialowego mamy? Tomori był chyba zwykły, no ale ten Leao jako upgrade. Ten typ chyba też jako upgrade, ten Rafinha by poleciał. Tylko im to trzeba by było tą pozycję pozmieniać, nie? Teraz tego nie będę robił, ale cyk. Dajemy Rafinhę za Sara, proszę bardzo. Za Kosticia dajemy Lao, no i za lewego Papę. No i cyk, no i początkowy skład, no nie wygląda źle. Powiem wam, że wygląda nawet bardzo, <laughs> bardzo dobrze jak na start. Wiadomo, że wszystkie karty mundialowe, nie? I znikną za miesiąc, ale no na początek do grania jest czym zagrać, jest czym zagrać. Herosy wiadomo, że są, pozycje pozmieniam później, teraz się nie chcę za bardzo w to bawić, ale da to radę, na pewno da to radę, jeszcze będą kolejne upgrade'y mundialowe, pewnie niedługo jakiś Mbappé wyleci mundialowy, jakiś Van Dijk mundialowy pewnie będzie, to się popodmienia, ale na dzisiaj widzowie to na tyle, mam nadzieję, że materiał wam się spodoba. Wtedy oczywiście przypominam o łapce w górę, przypominam o grupie handlowej, o subskrypcji też przypominam. No i widzimy się jutro, nie? Ja chyba za bardzo nie pohandluję jutro, bo jak wrócę o 19 z uczelni, A to trochę pewnie będę zajechany, zwłaszcza że jest 2:30, 2:57, od 2:30 to ja nagrywać zacząłem. Więc ja to zmontuję, wrzucę, żeby ten, wiecie, żeby się uploadowało. No to pewnie będzie koło 3:40, pójdę spać, muszę wstać, no to będę pewnie trochę zajechany. Ale film będzie w poniedziałek, tylko nie wiem, czy dużo pohandluję po prostu, to chciałem powiedzieć. No a my się żegnamy, pozdrawiam cieplutko jeszcze raz i do jutra, no.